Hej, hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z pakietem Ekspres Losów. Dostałam wpłatę urodzinową od Moni z kanału Monisia Drapie, od jej męża. Monia mi z mężem wpłacili pięćdziesiąt złotych. Postanowiłam, że zamiast drapeczek dołożę sześć złotych i cały pakiet losów wezmę. Bardzo Ci, Monia, dziękuję i Tobie, i Twojemu małżonkowi. Oczywiście w opisie y, będą, albo w tytule, albo w opisie, bo ja mam też sklerozę, będą odnośniki do kanału i Moniki, i jej małżonka. Zachęcam zajrzeć, zostawić co trzeba, y, bo i Monisia, i jej mąż drapią z drapeczki. Czy jeżeli coś tu będzie, będzie to mój plus, jeżeli nic nie będzie, trudno, tylko sześć złotych dołożyłam, także płakać nie będę. Bierzemy się za kreślenie. Zaczynamy od najtańszych. Mamy szybką kasę i lecimy. Gwiazdki nie ma, wisienki są, dolar jest, podkowa jest, serce jest, ale nic nam to nie daje. Skarbona świnia, dwadzieścia osiem nie widzę, dwadzieścia trzy nie widzę, osiemnaście brak, dwadzieścia siedem brak. Uparta świnia. Szybka piłka. Koszulki szukamy. Jest tylko jedna. Korek. Jeden i drugi. I piłka. Tylko dwie. Czy mamy pięć? Pięć, a żeby mieć zwrot, trzeba mieć sześć symboli, także też nic. Szybka kasa za piątala. Minimum trzy liczby musimy znaleźć. Cztery. Nie widzę. Jeden. Też nie widzę. Czternaście. Nie widzę. Trzynaście. Jest trzynastka. Dwadzieścia trzy. Jest dwadzieścia trzy. Czterdzieści. Nie widzę. Dziesięć. Jest dziesięć, super. Jest zwrocik. Dwadzieścia dziewięć. Nie widzę. Trzydzieści trzy. Nie widzę i ósemki też nie widzę. Także mamy pięć złociszy. No i fajnie, zawsze coś. Krzyżóweczka. Minimum trzy słowa trzeba mieć. Z. Nie widzę. G. Na pewno coś tam przeoczę. Klasyk. J.
V, P, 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 P. Nie widzę. K, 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 K. OK. F. Nie widzę. B. O. Układa się oko. Za jeden to nie płacą, niestety. H. Nie widzę. T. OK. R. R, R, R. I. I, I, I. OK. L. L, L, L. No mamy, ale nic nam to nie daje. U. Słabo, słabo to widzę. A. Ma nas te S i wszystko zablokuje. M. C. Drugi wyraz. No i to na tyle wychodzi na to, że to jest pusto. Przechodzimy do słówek. Fajnie było to zrobić tak, żeby było widać, żebym nie musiała się, wiecie, kombinować, przesuwać. Myślę, że tak będzie ok. Ok, pat. Nie ma P. Ok. Co tu za kudły? Sen. S, E, nie ma N. Pięknie. Pięknie. Cech. C, E. Nie ma H. Zeus. Nie ma Z. Na grubo. Kolka. K, O, L, K, A. Jest. Racica. R, A, C, I, C, A. Jest drugie. I groteska. G, R, O, T, E, S, K, A. Jest. Super. Jest zwrocik. No już remonty. Ledwo wróciłem, muszę żyć z remontami. Powiem wam, dosyć. Dosyć człowiek ma. Dobra, trzydzieści. Jest trzydzieści. trzydzieści dziewięć. Jest czterdzieści trzy. Nie ma, czyli odpada. trzy. Nie ma. trzydzieści dwa. Tak mi jest po prostu szybciej, bo nie ma co przedłużać. szesnaście też jest. dwadzieścia dwa. Nie ma. sześć jest. trzydzieści siedem. Nie ma. jeden nie ma. Także szybko poszło. Nie ma co się produkować. Worki z kasą. dwadzieścia dziewięć.
Nie ma. czterdzieści siedem. Nie ma. trzydzieści osiem. Nie ma. czterdzieści dwa. Brak. dwanaście. Nie ma. Siedemnastki nie ma. trzydzieści siedem nie ma. I szesnaście nie ma. Kolejny pustak. No niestety. Czy to losy, czy zdrapki. Jeden wielki syf. Vegas. Szukamy trzech takich samych symboli w danej grze. Brak, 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 brak i brak i brak. Także kolejny los pusty. Ostatnia nadzieja, czyli ekstra pieniądze albo nas uratuje, albo pogrąży. Lecimy, szukamy piętnaście. Żeby tu nic nie przeoczyć. Tu wystarczy mieć jedną liczbę. dwadzieścia cztery, żeby był zwrot. O, super, mamy to. No to chociaż dychę jeszcze dołożymy. dziewięć. O, jest dziewiątka. Dwie liczby to już dwadzieścia złotych. Pięknie. pięćdziesiąt osiem. Nie ma. sześćdziesiąt. Nie ma. sześćdziesiąt pięć. Nie ma. osiemnaście. Nie ma. trzy. Nie ma. dwanaście. Nie widzę. I trzydzieści trzy. Patrzcie, jest jeszcze trzydzieści trzy. Za, a za trzy liczby trzydzieści złotych. No to super. To ten los zdecydowanie podratował wynik. Przechodzimy do podsumowania. Tak jak mówiłam, te losy są zasponsorowane. sześć złotych tylko dołożyłam. Mamy trzydzieści, czterdzieści złotych. No odejmijmy te moje sześć złotych. Także jestem na plusie trzydzieści cztery złote. Fajnie, na coś sobie może wymienię. Jeszcze raz Tobie, Monia, i Twojemu mężowi bardzo dziękuję. Was zapraszam do nich na kanał. Żegnam się z Wami. Do usłyszenia. Pa, pa, pa.